Msza Święta największym darem Pana Boga dla człowieka. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Pan Jezus z miłości pozostał z nami w postaci chleba i wina eucharystycznego. Możemy spotkać się z Nim podczas każdej Przenajświętszej Eucharystii, przyjąć Go do swojego serca i do swojego życia. Możemy również dzielić się tym największym darem naszego Zbawiciela z innymi, zamawiając odprawianie mszy świętej w wybranej intencji. Przenajświętsza Eucharystia to najpiękniejszy dar, jaki można ofiarować drugiej osobie.
The Gospel of the Lord.
Przenajświętsza Eucharystia może być odprawiana przez kapłana w intencji dziękczynnej, zadośćuczynienia czy prośby, a także za bliskie nam osoby, żyjące lub zmarłe, sprawy związane z naszym życiem, a także sprawy Świętego Kościoła, naszej Ojczyzny czy całego świata. Powierzone przez nas intencje będą przez kapłana przedstawione i ofiarowane Ojcu Niebieskiemu w zjednoczeniu z Przenajświętszą Ofiarą Pana Jezusa i za wstawiennictwem Maryi, Najświętszej Matki Bożej i naszej Mateńki, Niepokalanej Królowej Nieba i Ziemi. W Świętym Kościele Katolickim istnieje wielka różnorodność świętych modlitw i świętych nabożeństw. Jednak żadne z nich nie ma wartości tak wielkiej, jak Przenajświętsza Eucharystia. Przenajświętsza Eucharystia jednoczy niebo z ziemią, zawiera w sobie i przenika całe stworzenie.
In song with the angels and all the saints, declare your glory. As with one voice we acclaim
Msza święta tak wielkiej jest wartości, iż gdyby na jednej szali położono wszystkie cnoty i dobre uczynki wszystkich ludzi i wszystkich aniołów, a nawet królowej aniołów i ludzi, gdyby zebrano razem tę cześć i miłość, jaką Panu Bogu mogą oddawać wszystkie stworzenia przez całą wieczność,
body and blood of our Lord Jesus Christ.
Gdyby Pan Bóg stworzył 1000 innych światów i zaludnił je milionami serafinów, wielbiących i błogosławiących Stwórcę, wszystko nie byłoby Panu tak miłe i nie przyniosło Mu tyle chwały, ile jedna msza święta. W niej bowiem ofiaruje się sam Syn Boży Ojcu Niebieskiemu, a więc ofiara ta jest nieskończonej wartości.
And eat of it. For this is my body.
Gdyby ludzie znali wartość Przenajświętszej Eucharystii, służby porządkowe musiałyby kierować ruchem u wejścia do świętych kościołów. Rodzaje intencji mszy świętych. Jednorazowa. Kapłan odprawia jedną mszę świętą w danej intencji. Można wybrać konkretny termin, dzień i godzinę. Zbiorowa. Jeden kapłan odprawia jedną mszę świętą, składając ją w kilku intencjach. Wieczysta zbiorowa. Msze święte wyłącznie w intencji osób, odprawiane codziennie, a czasem kilka razy dziennie. Osoba wpisana do księgi wieczystej, na przykład w zgromadzeniu zakonnym, ma udział w Przenajświętszej Eucharystii za życia, jak również po śmierci, bez konieczności czynienia dodatkowych adnotacji. Gregoriańska. Intencja za jedną zmarłą osobę. Intencję taką odprawia się codziennie przez 30 kolejnych dni.
And my God.
Zamówiona intencja zawsze musi być godziwa. Nie wolno ofiarować owoców mszy świętej w intencjach z natury swej złych, na przykład życząc komuś czegoś złego. Mszę świętą można zamówić w każdej godziwej intencji, na przykład dziękczynienia za otrzymane święte łaski, wynagradzającą Panu Bogu za grzechy, przebłagalna o darowanie win, o Bożą pomoc, błogosławieństwo i opiekę Matki Bożej, o nawrócenie i przemianę życia, o dobrą świętą spowiedź, o szczęśliwą śmierć, o świętą łaskę nieba dla konających, za żyjące osoby i zmarłych, o dar nieba dla zmarłego, za zmarłego w 30. dzień po śmierci, za dusze w czyśćcu cierpiące, o dary Ducha Świętego, o nawrócenie z nałogu, o uzdrowienie z choroby, O pokój i szczęście w rodzinie. O szczęśliwą operację i zdrowie. O dobry wybór drogi życiowej. O szczęśliwe rozwiązanie oraz o zdrowie dla matki i dziecka. O święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. W intencjach świętego Kościoła, Ojca Świętego i Ojczyzny. O dary Ducha Świętego, o pomoc w nauce, o zdane egzaminy, o rozwiązanie trudnej sprawy, o Boże błogosławieństwo z okazji urodzin, imienin, jubileuszu, o Boże błogosławieństwo i opiekę Matki Bożej, Królowej Maryi, niepokalanie poczętej w rocznicę sakramentalnego ślubu. Czytany artykuł pochodzi ze strony internetowej deomeo.pl. Wiele więcej na temat mszy świętej oraz możliwości zamawiania mszy świętej w niezwykłych miejscach, jak i dużo innych wartościowych treści znajdziecie na tej stronie. Z Panem Bogiem.